Siemaneczko, ja sobie siedzę w Galloperze. Zobaczcie, jaki łobuz jest obok. Cześć, Syncio.
Cześć.
Dzisiaj wziąłem syna na przejażdżkę, mamy się spotkać w parę aut. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Kilka samochodów, delikatna amatorska pojeżdżawka, amatorów 4x4, więc zapraszam na film. Nie możesz się doczekać, kiedy ruszymy, co?
Tak, nudzę się.
Piaskownica! Fajna?
Tak.
Też się mega cieszę. Dzisiaj lajtowo, bez jakiegoś dzikowania. Jestem z synem. Pierwszy raz pojechał ze mną na taki offroadzik, delikatny. Coś tam sobie pojeździć, popatrzeć i miło spędzić czas. Są i nasi, jest czerwony kapturek. Dzień dobry. Dzień dobry.
Muszę mieć przygotowane <laughs> gdzie ciąg.
El Dubinos. Proszę bardzo, są furki, Subaru, Patrol. Zaraz jeszcze dojedzie Tomek Terrano i będziemy w komplecie mogli już powoli działać. Jest i on, kurde, pospawana fura to już po dziurach ciśnie jak szatan. Proszę bardzo. Jak słychać stuki w zawieszeniu, pamiętajcie się nie przejmować, ważne, że jest i pracuje, to znaczy, że coś tam hałasuje jeszcze. Tomku, jak to mówię, wiesz co, że jak ten, fura pospawana, patrz, po dziurach już nie zwalniasz znowu.
Nie!
<laughs> Ogniem.
Nie! Ogień!
<laughs> Dobra, kto pilotuje?
Ty, ale kurde!
Jest kos. Tak czysto było.
Pod blokiem stałem na sportowej, czaisz?
No, to tutaj w miejsce piaskownicy jest trochę.
I halo, halo. No po linii prostej to pewnie z 3 km będzie.
Więcej. Myślę, że z 4-5.
Ja się wstydzę, jak mnie nagrywasz.
Dobra, wybieramy prowadera teraz i pojeździawki i ciśniemy. Dobrze.
Widoki.
Opa, jedziemy.
Witamy na tym rajdzie.
<laughs>
Byliśmy na żwirowni.
Żwirownia tajemnicza.
To była żwirownia tajemnicza.
Co? Nie, nie zdradzamy lokalizacji, powiedz do kamery. <laughs>
Było mega fajnie.
A teraz pojeżdżamy na SPK.
Tak.
Czyli Suwalski Park Krajobrazowy.
I
Jedziemy sobie po prostu popatrzeć.
to. Było trochę dawno stado saran. Było fajnie.
Piękne młode sarenki, no.
Tak. Warto co wspominać.
O Jezu.
O, to listwo.
O Jezuniu, kochany, jakie dziury.
Złe klimat teraz. Ale postawcie łapkę w górę.
Za to, że się staramy.
Tak! Amatorzy 4x4.
Fajne klimaty, co?
Ha.
A Suwalszczyzna jest piękna.
Ta. Trzeba przyznać.
No zobacz, jakie klimaty tu są.
O.
Okej, tu? Tak, chyba tutaj po prawej my wyjeżdżaliśmy właśnie.
My to amatorzy 4x4. Ja cię z swoim tatą.
Czekaj, bardziej Julki, tu, ale chyba jechałem.
Przywitaj się.
Siemaneczko, jadę z moim kochanym synem.
Tak. Tam jeszcze kolegów mojego taty.
Jakie fury z nami jadą, Adaś, opowiedz.
Nissan Terrano.
Nissan,
Nissan Patrol. I Subaru Forester, a u nas Hyundai Galloper.
Subaru Forester. Wybrałem chyba trochę złą drogę.
I tata Nicho. O, piękne jeziorko.
Tutaj na samym tyle, ale dobra, spróbuję, jak będzie tego, to zapnę się.
O kurde. Kręć, kręć, synu, tu jest wesoło.
A się jeszcze nie powiedziałem?
Też mam sam tył.
A to się jeszcze nie powiedziałem, bagnisko to ognisko?
Tym to taki zdradziecki czasami trochę, bo dzisiaj to jest twardo, to pół biedy, ale jak jest miękko, to może, wiesz, bokiem auto postawić.
Wszelkie przepływy energii elektrycznej. Jutro nastąpi synchronizacja trzech krajów z siecią europejską.
O ja. Ty na górze, ja na dole.
Ja tak samo.
Energetyczne będą działać niezależnie.
Ty na górze, ja na dole.
Jednym z powodów jego była zwiększenie 16-dniowego szkolenia.
Tak.
Dojechaliśmy w kolejne miejsca. Teraz będziemy patrzeć, czy da się tu przejechać, bo tu są całkiem niezłe wąwozy. Na razie Adaś jest szczęśliwy. A tam było ciekawie. Nie wiem, co to wyszło, bo Adaś trzymał kamerę, ale parę fajnych miejsc. Ale zobaczcie, co się dzieje tu. Adaś, chodź. <laughs> Tak, i tutaj ty, to do przejechania jest. Tylko tu jest tak nieprzyjemnie. Troszeczkę.
Przyjemnie.
Bo tu jest tak dołeczek taki. Zaraz to jeszcze tutaj z tej strony zajdę, pokażę.
Ja tu tutaj.
Synek, tylko powoli.
To jest fajne.
To jest fajne. To jest kąt 90 stopni, tego w kamerze nie widać.
Wiem, kto to przyjedzie.
Michał. <laughs> Michał to zrobi. To jest, dla niego patrol jest idealny. Tu ciśnieniowiec, patrz, idzie szatan, tam nie uznaje czegoś takiego jak hamulec w samochodzie, kurde.
Żywót.
Tak jest, pomarzło.
Pomarzło do szpiku.
Płyciutko, płyciutko, płyciutko. Stary, to ci ledwo za rantopony wystaje, easy. Fajnie przejechał, nie?
Tam coś, jak wygląda pod taflą wody to wszystko?
Tu płyciutko jest.
Jak przejedziesz na drugą stronę, to nagrywaj, bo Michał powiedział, że będzie szedł.
Subaru daje radę.
Na te badylki uważajcie trochę, bo takie leżą. A ogólnie tu jest pięknie. Tu ten wąwóz to jest cudo. No, fajne miejsce, ja nie znałem.
Ale ładne widoki.